Czwartkowo-środowy stan akwarium. Po kolei założyłem z powrotem filterek, ale tym razem Turbo tysiąc pięćset, ale tym razem grzeje mi na przednią szybę. Po drugie, wymieniłem grzałkę z tej biednej trzysta pięćdziesiątki i setki, co próbowały to rozgrzać na pięćsetkę. Fakt, że marnej firmy, marnej firmy, Hapet, standardcik. Ale tutaj niemiecko-chiński termoregulator działa. Rybuchy, jak widać, czekają na jedzonko. Coś się złego dzieje, ktoś tu broi w akwarium. Są podejrzenia, że to albo grubowargi, tłukąc się między sobą przy okazji uszkadzają innych, którzy się nadziewają, albo barwniaki, broniąc ikry i młodych, bo tu widzę ledwie dychającego drobnoustka w krzakach, albo pimodelusy, które wprowadziłem w podobnym czasie co, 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 co grubowargi. Pimodelusy to są takie dosyć skryte zwierzaki. Dobra, będziemy kończyli, bo się niektórzy denerwują. Na shorta wystarczy.